Cześć, dzień dobry, witajcie. Monika i Grzesiek. Dzisiaj będziemy rozmawiać o treningu na siłowni, a także o treningu
W domu.
i zastanowimy się, który z tych treningów jest lepszy. To może zacznijmy od tego, że ja uważam, że trening w domu jest gorszy od treningu na siłowni.
Dziękujemy za uwagę, do widzenia.
No nie, nie, nie. <laughs> Jeszcze nie kończmy, bo na pewno nie wszyscy tak uważają, ale oczywiście musimy przedstawić argumenty, dlaczego tak uważamy. To znaczy, dlaczego ja tak uważam, bo ty może uważasz inaczej.
No właśnie. To ja w takim razie przejmę rolę adwokata diabła i będę broniła treningu domowego.
Dobrze. To ja zaczynam od siłowni. Dlaczego siłownia jest fajniejsza od treningu w domu? Zalety siłowni, największe. To jest to, że siłownia jest specjalnym miejscem do specjalnego celu, czyli do treningu siłowego.
Dla specjalnych ludzi.
Tak. I chodzi o to, że mamy w tym miejscu wszystkie urządzenia, jakie tylko są potrzebne, czyli mamy sztangi, mamy hantle, mamy bardzo często ketle, czyli krótko mówiąc wolne ciężary. Mamy też całe oporządzenie do nich, czyli krążki w różnych rozmiarach i w różnych wagach. Oprócz tego są ławeczki, są różnego rodzaju podstawki albo klatki, w których możemy czy robić przysiady, czy martwe ciągi, podesty, no ogólnie wszystko, co jest potrzebne, plus jeszcze maszyny, plus bieżnie, rowerki, orbitreki i tak dalej, i tak dalej. I tych rzeczy raczej nie mamy w domu. To znaczy ja, szczerze mówiąc, nie słyszałem o tym, żeby jakaś osoba w domu miała to wszystko, co wymieniłem. Zazwyczaj posiada jakąś jedną rzecz, dwie, może trzy, ale na pewno nie wszystkie, dlatego że zazwyczaj nasze domy nie są zbyt wielkie. No i nie jesteśmy w stanie w domu wyposażyć całej siłowni. To się rzadko zdarza. Więc to jest taki argument za. To jest pierwszy argument za. A ty jakiś kontrargument?
Mhm.
Coś?
W domu nie mamy tego wszystkiego, co na siłowni, ale dom ma jedną bardzo ważną zaletę, której na ogół nie ma siłownia, a mianowicie w domu po prostu jesteśmy, mamy go pod ręką, więc odpada całe to kombinowanie, czy mi się chce pójść na siłownię, czy nie chce mi się pójść na siłownię, a ile to czasu zajmie, a czy znajdę miejsce do zaparkowania i tak dalej. Po prostu w domu już jesteśmy i zwłaszcza jeśli jesteśmy osobą początkującą, która nie ma może za dużo siły i nie potrzebuje tylu ciężarów, żeby zrobić jakieś ciężkie przysiady czy ciężkie martwe ciągi, to spokojnie można sobie wykonać całkiem niezły, podstawowy trening siłowy z ciężarem ciała i dosłownie z paroma zabawkami, które w każdym domu, nawet małym, się zmieszczą, typu drążek do podciągania, czy guma oporowa, czy może jakieś tam ze dwa hantle z regulowanym obciążeniem. Więc bliskość domu i też od razu mi się wiąże z tym druga zaleta domu, a mianowicie taka, że wtedy jakby sam trening zajmuje nam mniej czasu, bo odpada nam to pójście czy pojechanie na siłownię i powrót. Po prostu możemy sobie być może łatwiej wtedy znaleźć czas na taką jednostkę treningową w domu.
I co ty na to?
Dobra, to ja teraz wesprę jeszcze adwokata trenowania w domu, bo tak mi przyszła do głowy jeszcze jedna zaleta treningu w domu, no i trudno już, strzelę sobie samobuja trochę.
Mhm. Niech będzie, trudno.
Dom jest też tańszy. W sensie takim, że nie musimy opłacać karnetu.
No tak. Tak, to prawda. Co prawda, jeżeli nie mamy żadnych obciążeń w domu, to będziemy musieli jakąś tam kwotę przeznaczyć, żeby właśnie kupić sobie jakieś regulowane hantle, nie wiem, gumy oporowe, drążek, nie wiem, może coś tam jeszcze. Oczywiście tyle, żeby nie zrobić z domu siłowni, bo tak jak mówiłeś, nie mamy często tyle miejsca, ale jakieś takie podstawowe rzeczy. Natomiast te rzeczy kupimy raz i one nam będą służyły przez wiele, wiele lat, a karnet na siłownię trzeba opłacać co miesiąc.
Tak, i chciałem powiedzieć, że to jest zaleta, a zarazem wada, bo jeżeli ktoś skompletuje sobie sprzęt i zrobi sobie w domu taką małą siłownię i zacznie trenować, ale któregoś dnia, tam nie wiem, po 3 miesiącach nagle stwierdzi, że a, jednak trening to nie jest to, albo trening siłowy to nie jest to i on teraz jednak będzie biegać, no to zostaje z tym wszystkim, jak ten Himilsbach z tym angielskim.
Mhm. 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 Nie. Angielskim. Nie, nie do końca, bo są takie platformy jak OLX czy inne, gdzie można sprzedać używane rzeczy i na przykład jak kupicie ketla, który jest żeliwny, jak go sprzedacie nawet, no to nie musi być po 3 miesiącach, ale po roku, 2 czy 3, to prawdopodobnie te same pieniądze odzyskacie za niego, bo to jest rzecz, która po prostu się nie niszczy i zawsze jest na to popyt. Więc można, nie trzeba tych rzeczy trzymać w piwnicy i nie muszą one zarastać pajęczyną, można po prostu je odsprzedać i już problem z głowy. Szachmat.
No nie, to nie jest szachmat, to jest szach, ale nie mat, bo teraz ja powiem Ci coś takiego, że pójdzie Ci w pięty.
Nie? No, o, już się boję.
Otóż największa zaleta, a jednocześnie największa wada trenowania w domu, a największa zaleta trenowania na siłowni.
Mhm. Mhm.
Otóż kiedy idziemy na siłownię, kiedy już się zbierzemy i pójdziemy na tą siłownię, to nie ma opcji. Wchodzimy tam, no i musimy zacząć ćwiczyć. No bo co będziemy robić na siłowni, jeżeli wszyscy inni dookoła ćwiczą?
No tak.
No przecież nie będziemy stać, nie będziemy gapić się w telefon, nie będziemy udawać, że trenujemy, no po prostu już nie ma wyjścia, trzeba trenować. Jest to miejsce przeznaczone do tego, poza tym widzimy, że inni trenują, my się z tym po prostu identyfikujemy, też zaczynamy trenować.
Mhm.
No i ten trening jest taki, powiedzmy, na 100% albo na 90%.
Tak, musi się wydarzyć. Mhm. No.
Natomiast w domu jest bardzo dużo rozpraszaczy.
Tak, to prawda.
W momencie, kiedy powinniśmy rozpocząć trening, załóżmy, że sobie założyliśmy, że będzie trening, nie wiem, wystartujemy o godzinie 16.
Mhm.
I jest ta 16, ale tu nagle coś na komputerze ważnego jest do zrobienia.
Mm.
To ktoś zadzwoni, to nagle,
Albo trzeba wstawić pranie, albo posprzątać, albo pomieszać w garze z zupą.
jak ty to, jest takie słowo na P.
Prokrastynacja.
Prokrastynacja, czyli odkładanie tego na później.
Mhm.
Czyli cały czas odkładamy na później, bo nagle pojawiają się bardzo ważne rzeczy do zrobienia Wiem z autopsji, bo kiedyś trenowałem w domu i ten trening nigdy nie był tak dobry i nigdy nie był tak długi jak trening na siłowni. Bardzo często zresztą to wyglądało tak, że miałem plan jakiś treningowy i wykonywałem go mniej więcej tak w 60-70%, a potem jakoś mi się już odechciewało.
Mhm.
Albo ktoś zadzwonił na przykład, bardzo ważny telefon, albo ktoś zapukał do domu, jakiś, nie wiem, no albo kurier, <laughs> tak, obojętnie.
Świadek Jehowy. Mhm.
No, mnóstwo rzeczy się działo, bardzo ważnych do zrobienia. Na siłowni tych rozpraszaczy nie ma i moim zdaniem to jest tak wielka przewaga siłowni nad domem, że no tutaj ja muszę powiedzieć szachmat.
Mhm.
Oczywiście, może jeszcze tylko dodam, że to dotyczy większości osób, czyli tak strzelam, że na 9 na 10 osób musi po prostu pójść na tą siłownię, żeby ten trening miał ręce i nogi. Natomiast jest pewnie na te 10 osób jedna osoba, która zrobi cały trening od początku do końca, będzie konsekwentna, będzie się w domu dobrze czuła, być może nawet na siłowni nie będzie się za dobrze czuła, bo nie wiem, nie lubi ludzi, a tam jest ciasno, w domu zawsze jest miejsce. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć.
To może ja teraz jeszcze powiem coś o zaletach treningu w domu, zanim ty powiesz o wszystkich wadach i zaletach, które ci przyjdą do głowy.
Dobra. Dobra. Dobrze. Dobra, okej.
<laughs> Więc chciałam powiedzieć, że pewnie pamiętacie, my na pewno dobrze to pamiętamy, jak była pandemia, były początki pandemii, siłownie były zamknięte, no i wtedy mieliśmy wybór, że albo trenujemy w domu, albo nie trenujemy w ogóle. My, tak jak Grzegorz mówi, trenowaliśmy w domu, raz udawało nam się to lepiej, raz udawało nam się gorzej. Ale pamiętam jeszcze z tamtych czasów, ja jakoś, no mi się lepiej trenowało prawdopodobnie w domu niż tobie, chociaż też tak naprawdę wolę trenować na siłowni, bo rozstawianie tego wszystkiego w domu, no, jak się ma jakieś tam rzeczy, a potem sprzątanie, to też jest takie trochę upierdliwe. Natomiast na siłowni wszystko już jest gotowe. No więc, ale wracając do rzeczy. Więc pamiętam taką jeszcze jedną zaletę treningów domowych, a mianowicie jak na przykład rano sobie robiłam trening, to dosłownie w piżamie potrafiłam go robić. Jak gdybym miała pójść na siłownię, no to musiałabym wziąć prysznic, ubrać się, włożyć buty, wziąć buty na zmianę i tak dalej. Natomiast w domu, przez to właśnie, że nie musimy się nikomu pokazywać, możemy się czuć swobodnie, to możemy sobie w samych gaciach ten trening zrobić i nic nikomu do tego. No chyba że sąsiedzi nas obserwują przez okno, to mogą wtedy mieć ubaw. Więc to też jest taki plus. I wiem, że niektóre osoby, może niekoniecznie, że od razu nie lubią ludzi, ale czasami, zwłaszcza kobiety, czasami mają w głowie jakąś taką obawę, że pójdę na siłownię, wszyscy będą się na mnie patrzeć, wszyscy będą tam oceniać, jak ja ćwiczę, może coś źle robię, może coś źle wyglądam, może tu jakaś fałdka, może jestem za chuda, może jestem za gruba. Więc takim osobom, tak przypuszczam, że też łatwiej może być zebrać się do treningu w domu, no bo wtedy nie muszą się konfrontować z tym, co oni myślą, że jacyś tam inni ludzie o nich myślą. A jeżeli już o tym mówię, to trochę nie na temat, ale się zazębia, że no Prawda jest taka, słuchajcie, na siłowni, że większość ludzi jednak przychodzi, jeżeli patrzy na kogoś, to głównie patrzy na swoje odbicie w lustrze i aż tak bardzo nie zaprząta sobie głowy jakimiś tam innymi osobami, więc też nie ma co się jakoś za bardzo spinać nad tym swoim wyglądem, czy się wygląda dobrze, czy się wygląda źle, bo każdy i tak jest głównie sobą zainteresowana, jak tam czasem rzuci okiem, to jakaś myśl mu przemknie, no to na tym się skończy, więc tego nie ma się co obawiać. Nie wiem, czy jeszcze jakieś plusy, minusy nam przychodzą do głowy?
To znaczy tak, ja jeszcze jeden plus mam w głowie, jeżeli chodzi o siłownię.
Przyszło ci coś do głowy, jak mówiłam? Ale siłowni czy domu? O, znowu.
Znaczy minus domu. Domu minus, a siłowni plus, czyli odpowiednie ciężary.
No, <laughs> okej.
Czyli jeżeli jest osoba, która już wchodzi na jakieś większe ciężary, to bardzo często w domu po prostu takich ciężarów nie ma.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Nie wiem, czy pamiętasz.
Ty miałeś z tym problem, tak, jak martwe ciągi na przykład chciałeś robić, a my w domu mamy obciążenie, które ile nam wynosi?
Mhm.
Około 100 kg, tak?
Nawet niecałe.
Nawet nie całe.
90 chyba 3,5 czy coś takiego.
Dla mnie te obciążenia były wystarczające, natomiast dla ciebie to było za mało, więc musiałeś na przykład zwiększać ilość powtórzeń albo jakoś sobie utrudniać w jakieś różne sposoby.
Tak, albo musiałem na przykład robić nie przysiady, pompki z tobą na plecach.
Mhm. Tak, tak, to prawda.
No, <laughs> na przykład.
<laughs> Ja grałam rolę obciążenia, kamienia.
No. Swoją drogą odkryłem, że pompki z obciążeniem na plecach mogą być naprawdę też bardzo trudnymi i bardzo takimi ciężkoatletycznymi ćwiczeniami, więc jak ktoś trenuje w domu, a jest już bardzo silny, to jak najbardziej może sobie albo założyć jakiegoś osobnika, współlokatora, że tak powiem, na plecy, albo jakiś plecak.
Mhm. Mhm.
Ja często też robiłem tak, że po prostu zakładałem sobie plecak, do którego pakowałem dwa ketle, jeden 20, drugi 24 kilo, plus jeszcze kilka krążków i wychodziło mi, że na plecach miałem, nie wiem, 50 kilo, 50 parę kilo i te bombki wyglądały naprawdę konkretnie.
Bombki?
Mimo wszystko było to upierdliwe, zakładanie tego plecaka, zdejmowanie i tak dalej, to była jednak męka.
Mhm.
No ale wiadomo, jak była pandemia, no to nie było wyjścia, jak człowiek chciał utrzymywać się w jakiejś formie, chciał potrenować też troszkę większymi ciężarami, no to po prostu trzeba było kombinować.
Mhm.
Tak samo było z przysiadami, że zakładałem sztangę.
Tak.
Na początku jeszcze mieliśmy mniejszą sztangę i lżejszą, więc zakładałem sobie też plecak z obciążeniem na plecy i plecak z obciążeniem z przodu, więc dwa plecaki, plus jeszcze gdzieś tam coś upychałem po kieszeniach i tak dalej, <laughs> tak żeby ten przysiad rzeczywiście był ciężki.
Mhm. Po kieszeniach. Mhm.
Później jeszcze jak się dokupiło sztangę troszeczkę większą, no to już było fajniej. Niemniej jednak zdecydowanie no lepiej jest ciężkie przysiady wykonywać na siłowni.
Mhm.
Chociażby z tego powodu, że jest też bezpieczniej, jakby coś poszło nie tak, można ciężar na przykład zrzucić.
Tak. I podłoga jest bardziej wytrzymała, no a w domu panele to różnie bywa.
Tak, i bardzo mi w czasie pandemii brakowało martwych ciągów. Także w każdym razie, bo no nie mogłem ich robić, no bo nie było takiego ciężaru.
Mhm.
Ale mniejsza z tym, jeżeli ktoś jest osobą początkującą, jeżeli ktoś jeszcze nie trenuje na dużych ciężarach, to na pewno da radę w domu.
Tak, da radę. To może być jakiś taki początek, jeżeli macie jakiekolwiek obawy przed pójściem na siłownię, albo jeżeli, nie wiem, chcecie, żeby ten trening Wam zajął mało czasu, 20-30 minut i nie opłaca Wam się na tak krótko iść na siłownię i właśnie jesteście początkujący, to spokojnie możecie potrenować w domu przez jakiś czas. Zależy od tego, z jakiego punktu wychodzicie, jak jesteście silni albo raczej jak słabi. Im słabsi, tym na dłużej pewnie taki trening domowy Wam wystarczy. Natomiast z czasem pewnie, jeżeli spodoba Wam się trening siłowy, jeżeli będziecie chcieli progresować z ciężarem, no to pewnie nie będzie wyjścia i trzeba będzie się wybrać na siłownię, no i skorzystać tam z tych wszystkich benefitów. No chyba że na przykład macie duże mieszkanie albo dom i możecie sobie całe jedno pomieszczenie przeznaczyć na taką swoją prywatną salę treningową, to w ogóle chyba byłby taki kompromis i super takie rozwiązanie, bo wtedy można sobie to wyposażyć w takie rzeczy, jakich się używa, zwłaszcza jeżeli nie ćwiczycie na maszynach, tylko ćwiczycie raczej z wolnym ciężarem. Można sobie naprawdę fajną salkę treningową zrobić. Plus takiej salki treningowej na własność jest taki, że zawsze jest tam luźno. Nikt Wam nie zajmie jakiegoś stanowiska, po prostu, no chyba że zaprosicie sąsiadów albo znajomych. Ale to na pewno może być drugi plus, ale też nasuwa mi się jeszcze <laughs> minus, teraz ja wpadłam w słowotok, bo właśnie jak się czasem pójdzie na siłownię, to też sam widok innych osób, które są zmotywowane, które ćwiczą, sprawia, że być może nam się troszeczkę nie chciało, ale jakoś tak podłapujemy tę całą atmosferę i też zaczynamy ćwiczyć i tam z serii na serię coraz więcej energii mamy. Natomiast jak jesteśmy sami w swojej prywatnej salce treningowej, w swoim mieszkaniu albo domu, no to nie będziemy się mieli za bardzo kim zainspirować, musimy wtedy polegać na sobie, no chyba że będziemy sobie gdzieś tam puszczać na jakimś ekranie jakichś tam pakerów, którzy mocno tutaj napinają bicepsy i że to nas będzie jakoś inspirować. Albo chyba że jesteśmy osobą, która nie potrzebuje takiej inspiracji, po prostu jest trening wpisany 4 razy w tygodniu, czy tam 3 razy w tygodniu, idę obojętnie gdzie, czy na siłownię, czy do dużego pokoju, czy do swojej salki treningowej i po prostu robię ten trening. No i takie podejście polecam w sumie.
Dobrze, to ja jeszcze tylko na koniec chciałem powiedzieć, że znowu <clears throat> miałem być w sumie prokuratorem, w sensie atakować trening w domu, no ale trochę będę jednak adwokatem, bo zapomnieliśmy też o tym, że często są ludzie, którzy mieszkają, nie wiem, na wsi, w małych miejscowościach, gdzie nie ma siłowni na przykład, albo ta siłownia jest gdzieś bardzo, bardzo daleko, a znowuż mieszkają w dość dużych domach.
No trochę te role się tak zazębiają. Mhm. No tak. Mhm. Tak, mają miejsce.
Plus jeszcze mają jakieś ogrody, Jakieś przestrzeń przed domem, gdzie latem można sobie też potrenować.
Mhm. Tak, jakiś drążek zamontować.
Tak.
Oj, to może być cudowne, ja się rozmarzyłam. Taki trening na świeżym powietrzu.
Mhm. I takich ludzi oczywiście rozumiem, no bo jeżeli ktoś rzeczywiście ma daleko na siłownię, no to robi to, co jest po prostu możliwe, a jeżeli właśnie mieszka na wsi, ma duży dom, no to jak najbardziej tam sobie może urządzić jakąś małą salę treningową i to jest zrozumiałe.
Mhm. Mhm.
Natomiast jednak ja jestem za siłownią. To znaczy, jeżeli macie siłownię blisko, zdecydowanie wygodniej jest pójść na taką siłownię i ten trening, przynajmniej u mnie, zawsze wygląda lepiej. I tak jak mówiłem już wcześniej, strzelam, że na 10 osób 9 osób zrobi lepszy trening na siłowni niż w domu.
Mhm.
Natomiast
Gwiazdka to nie jest poparte żadnymi badaniami.
takimi moimi trochę obserwacjami z życia, no i eksperymentami, które przeprowadziłem na sobie.
Widzimy się. Ale pewnie tak jest. Pewnie tak jest. Czasami jak rozmawiamy z różnymi osobami, to też jakby potwierdzają to, że jak się wyjdzie na siłownię, to tam już po prostu nie ma wyjścia i trening trzeba zrobić, a w domu właśnie znajdziemy dziesiątki wytłumaczeń, że może jeszcze nie teraz, a teraz to już jest za późno, może jutro i tak to można odkładać w nieskończoność. Ale jesteśmy bardzo ciekawi, gdzie Wy trenujecie. Koniecznie napiszcie, czy Wy trenujecie w domu, czy trenujecie na siłowni i czy jeszcze jakieś argumenty za treningiem albo w domu, albo na siłowni Wam przychodzą do głowy, bo szczerze mówiąc, my się za bardzo do tego filmu nie przygotowaliśmy. Nie zrobiliśmy sobie jakiejś burzy mózgów i jak tak się mówi z głowy, to po prostu można o czymś zapomnieć. Może zapomnieliśmy o jakimś ważnym argumencie za albo przeciw. W każdym razie no, na koniec niestety musimy przyznać, że to pytanie takie było oczywiste od początku, bo przynajmniej dla nas odpowiedź na to pytanie, no bo jednak dla nas obojga trening na siłowni jest lepszy, fajniejszy i wygodniejszy. Siłownia daje po prostu więcej możliwości. No ale pewnie jakbyśmy mieli duże mieszkanie albo duży dom, to na pewno byśmy mieli tam salkę treningową, jestem tego pewna. Nie oznacza to, że nie chodzilibyśmy już na siłownię, bo może też chodzilibyśmy na siłownię, ale posiadanie pod ręką takiego pomieszczenia, gdzie wszystko jest gotowe do treningu, na pewno jest bardzo fajną sprawą dla kogoś, kto lubi się ruszać i lubi trenować.
Może jeszcze tylko zdradzę tak w tajemnicy, że my mamy małe, skromne mieszkanie, dlatego jeżeli chodzi o sprzęty treningowe, posiadamy tylko 4 hantle, 3 ketle, 2 sztangi, drążek do podciągania, kółka gimnastyczne, gumy treningowe, no i jeszcze parę drobnych rzeczy,
Kilka gum. To chyba wszystko. Kółeczko do rozjazdów na brzuch.
o których już nie warto mówić. Takie tam symboliczne, wiecie, żeby od czasu do czasu jednak poćwiczyć w domu, ale naszym fundamentem jest jednak siłownia.
Mhm. Dokładnie tak.
Dziękujemy bardzo. Lajkujcie, subskrybujcie i pamiętajcie, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. I do zobaczenia w kolejnym
W filmie.